Chociaż do jądra ziemi brakuje im jeszcze sporo, bo około 6000 kilometrów, to i tak tam na dole, gdzie pracują, jest bardzo gorąco. Temperatury mogą bowiem przekraczać 30 stopni. Każdego dnia górnicy z kopalni miedzi koncernu KGHM kilkunastoosobowymi klatkami, czyli specjalnymi windami, zjeżdżają w dół nawet na 1250 metrów. Wszystko po to, by kruszyć twarde skały. To właśnie w nich ukryte są cenne minerały. Miedź, złoto i srebro. Łukasz Brysik pochodzi z rodziny o górniczych tradycjach. Początkowo nie chciał jej jednak kontynuować. Zamiast szkoły technicznej wybrał liceum. Gdy już je skończył, w jego życiu nastąpił nagły zwrot. Zamiast na studia poszedł do górniczej szkoły zawodowej.
Na początku plany były trochę inne, ale zdecydowałem się jednak na pracę w kopalni.
Mirosław Żyta nigdy nie miał podobnych rozterek. Zawsze wiedział, że chce pracować pod ziemią.
Trafiłem do tej pracy poprzez składanie podań z prośbą o przyjęcie, ponieważ to było moje marzenie pracować w kopalni.
Bogusław Ślipko w kopalni Polkowice-Sieroszowice pracuje od 13 lat. Wcześniej zajmował się m.in. handlem. Pracę górnika polecił mu teść.
Teściu pracował również w tym zakładzie, to też jako górnik strzałowy i po jego opowieściach, po namowach i po pewnych sytuacjach losowych w życiu po prostu zdecydowałem się na kopalnię.
Nad pracą górników czuwa nadsztygar Waldemar Konarski. W górnictwie pracuje od lat. Podziemne korytarze kopalni Polkowice-Sieroszowice zna jak własną kieszeń.
Zjechaliśmy szybem SW1 na poziom 1000. Jesteśmy w tej chwili na rejonie oddziału G56 na poziomie 850 metrów. W kopalni wydobywamy rudę miedzi, między innymi rudę miedzi, bo w skład tego urobku, który tutaj fedrujemy, znajdują też się drogocenne metale, srebro, złoto i jeszcze inne, ale zasadniczym tutaj, że tak powiem, tym elementem to jest ruda miedzi, miedź.
Ze względu na warunki jej wydobycie to niezwykle skomplikowany proces. Na efekt końcowy, czyli wywiezienie urobku na powierzchnię, na jednym tylko odcinku pracuje kilkunastu górników. Każdy z nich ma inny zakres obowiązków i specjalizację. Na przykład Łukasz Brysik jest górnikiem operatorem.
Przyjeżdżam na oddział górniczy, żeby wykonać tą maszyną pracę, tak?
Zajmujemy się wywożeniem rudy z przodków, dobieraniem tych przodków, robieniem dróg, przebieraniem różnych zawalonych chodników. Także praca jest naprawdę całkiem ciekawa i urozmaicona.
Zanim na miejscu pojawi się futurystyczna maszyna, teren musi zostać dokładnie sprawdzony przez innego górnika.
Do moich zakresów obowiązków przede wszystkim jest sprawdzanie wyrobisk pod kątem przewietrzania, wykonywania obrywki, czyli zabezpieczania wyrobisk przed spadającymi odłamkami, żeby nie zagrażało to mnie i moim kolegom współpracującym.
Jeszcze inni górnicy odpowiadają za kruszenie, przy pomocy ładunków wybuchowych, kopalnianych ścian. Są to górnicy strzałowi.
Do moich obowiązków należy kontrola przodków, ładowanie, dbałość o bezpieczeństwo zarówno moje, jak i operatorów, z którymi przyjeżdżamy, czyli operatorów maszyn ładujących, ładowanie przodków i przy zmianach strzelających strzelanie wszystkich przodków załadowanych.
Górnicy przeprowadzają też inspekcję kopalnianych instalacji. Tutaj wszystko musi być sprawne. Nawet drobne awarie muszą być natychmiast usunięte. Zawodu górnika nie sposób porównywać z żadnym innym zajęciem. Kopalnia to miejsce ekstremalne. Praca odbywa się kilkaset metrów pod ziemią w temperaturach przekraczających momentami 30 stopni. Do tego dochodzi ciągłe zagrożenie wstrząsami.
Dobry stan zdrowia to jest przede wszystkim. Posiadać dobry stan zdrowia, żeby wytrzymać jednak w takich warunkach ten czas pracy tutaj.
Ta praca wymaga dużej odwagi, spokoju, opanowania. No, trzeba mieć jakieś oczywiście pojęcie techniczne, żeby tą maszyną pracować.
Bo praca w kopalni to ciągła walka z naturą, której zachowań często nie udaje się przewidzieć.
Niebezpieczeństwa. No, na pewno są to wstrząsy górotworu, niespodziewane. Nigdy nie wiadomo, kiedy nastąpią i o jakich skutkach, jaka siła będzie. Także to jest jedno z takich największych zagrożeń. A tak ogólnie to wiadomo, hałas, jakieś zapylenie, wysoka temperatura, szkodliwe gazy. No to z takimi rzeczami można się spotykać.
Dlatego pierwszy zjazd pod ziemię to niepowtarzalne przeżycie, o którym trudno zapomnieć.
Dziwne wrażenie, niezapomniane, całkowicie inne. Ciemność, temperatura wysoka. No, na pewno wywarło to jakieś takie wrażenia.
Dla niektórych pierwszy kontakt z kopalnią był też ostatnim.
Zdarzały się przypadki, kiedy górnik zjechał pierwszy raz pod ziemię i stwierdził, że nie, że to nie jest praca dla niego. Był przerażony, także Jak widać, nie każdy się nadaje do tej pracy.
Do pracy w kopalni można się jednak przyzwyczaić, po kolei poznając reguły obowiązujące w tym gigantycznym podziemnym mieście.
Tak, jest to cała podziemna infrastruktura, która służy właśnie temu sprawnemu zjazdowi ludzi i rozwiezienia ich do miejsc pracy, również zadbania o tę infrastrukturę, czyli to jest sieć urządzeń, instalacji przepłuczki wodnej, instalacji elektrycznych, energetycznych, klimatyzacyjnych, również mechanicznych do utrzymania maszyn górniczych w ruchu, sprawności.
Lista górniczych narzędzi jest niezwykle długa. W ogromnej mierze zależy od rodzaju wykonywanej pracy. Na przykład narzędziem pracy Łukasza Brysika jest ładowarka.
To jest bardzo wytrzymała maszyna. Kabina jest prawie jak w czołgu, to jest gruba blacha, solidna konstrukcja. Także maksimum bezpieczeństwa jest dla operatora zachowane.
Poza tak specjalistycznym sprzętem górnicy korzystają z wielu ręcznych narzędzi mechanicznych.
Klucze różnego rodzaju, jakieś kombinerki, klucze do wody, to co jest podstawowe.
Praca w kopalni to gra zespołowa. Tu nie miejsce dla indywidualistów. Jak mówią górnicy, wszelkie personalne spory między pracownikami zostają na górze. Na dole liczy się bezpieczeństwo i współpraca. Niezwykle trudne warunki, ciągłe zagrożenie życia sprawiają też, że między górnikami tworzą się silne więzi.
Na górze każdy z nas jest zupełnie inny. Zjeżdżając na dół, tworzymy jeden zespół, jedną harmonię i tutaj jeden za drugim idzie w ogień.
Praca górnika to nie tylko ekstremalne warunki i ogromny trud. To także pasjonujące zajęcie w niezwykłym miejscu.
Pracujemy w takim środowisku, gdzie niewiele ludzi w Polsce czy na świecie ma okazję w takich warunkach przebywać i pracować, prawda? Jest to praca bardzo ciekawa. Także zawsze chciałem jeździć dużym samochodzikiem <laughs> i udało się.